Witam w kolejnym odcinku podcastu Elektromobilni Café. Dzisiejszym gościem jest Krzysztof Leszczyński z Volkswagen Financial Services. Cześć Krzysztof.
Dzień dobry, cześć.
Krzysztof, nowa firma, nowy ty, ale tematyka cały czas stara, elektromobilność.
Tak jest, ciągle i nieustająca, to już ósmy rok.
Jak już jesteśmy w tym temacie i te osiem lat doświadczenia na twoich barkach jest, powiedz mi, czy byłbyś w stanie mi podsumować ten rok, który, jakby nie patrzeć, dobiega ku końcowi? Co się wydarzyło? Co jest taką może perełką tego roku, jeżeli chodzi o rozwój elektromobilności i najważniejszym wydarzeniem w tym sektorze zeroemisyjnego transportu?
Myślę, że najważniejsze wydarzenie to uzgodnienie długo wyczekiwanego rozporządzenia A F I R, które ma szansę zmienić kształt sieci publicznych stacji ładowania w Europie, a szczególnie w naszym kraju jest to bardzo spodziewane. Jeśli chodzi o polski grunt, tutaj mógłbym wymienić przełamanie psychologicznej bariery tysiąca publicznych punktów ładowania w naszym kraju.
A z punktu widzenia Volkswagen Financial Services, czy to też był dobry rok dla Was?
Tak, jak najbardziej to jest bardzo dobry rok. Utrzymaliśmy, a nawet wzmocniliśmy naszą pozycję numer jeden na rynku finansowania samochodów osobowych w naszym kraju. A jeśli chodzi o elektromobilność, zostaliśmy również dostrzeżeni i nagrodzeni tytułem lidera elektromobilności podczas Kongresu Nowej Mobilności w Łodzi, z czego jesteśmy bardzo dumni.
Biorąc pod uwagę to, jak się rynek zmienia, mamy, jak wspomniałeś, A F I R, który znacząco zmieni w najbliższych latach naszą elektromobilną rzeczywistość z punktu widzenia ładowania. Mamy też coraz więcej samochodów. Ale czy to już jest ten moment, kiedy możemy powiedzieć, że użytkownicy pojazdów w tym momencie przy kawie sprawdzają stan naładowania, czy cały czas jednak patrzą na to, ile mają paliwa w zbiorniku?
Nie można jeszcze powiedzieć, że każdy albo zdecydowana większość kierowców patrzy na poziom naładowania swoich samochodów, ponieważ jest to nadal jeszcze stosunkowo niewielka grupa, ale trzeba przyznać, że bardzo znacznie ich przybywa, jeśli chodzi o sprawdzanie stanu swojego naładowania.
A z punktu widzenia Volkswagen Financial Services, czy coraz większa grupa osób chce się przesiąść na samochody elektryczne? Jak, czy jest już ten trend widoczny i to już jest taki naturalny trend tej przesiadki z klasycznej motoryzacji, którą znamy od wielu lat, do tej nowoczesnej motoryzacji elektrycznej?
Jeśli chodzi o segment flotowy, który ja reprezentuję, to można już powiedzieć, że elektromobilność jest tematem numer jeden w mobilności flotowej, w mobilności firmowej. Znaczna większość jeszcze nadal są to samochody spalinowe, jednak z racji na obowiązki wynikłe chociażby z, z przepisów E S G, ale również z kwestii wizerunkowych, z kwestii dopo-, dopasowania się do oczekiwań nowego pokolenia, jeśli chodzi o dbałość o środowisko, również w kontekście mobilności flotowej. Samochody elektryczne są bardzo ważnym punktem tej strategii.
Powiedziałeś o trendzie, o który chciałem cię zapytać, czy E S G. Dla wielu firm jest to dosłownie tak zwany nightmare, czyli koszmar. Dla innych z kolei może to być e, okazja na to, żeby coś się zmieniło. Jak to jest z twojej perspektywy, biorąc pod uwagę, że E S G to jest tak huczny temat?
Jak wszystko co nowe, jak wszystko co wymaga szeregu prac przystosowawczych, również ten temat wywołuje zaniepokojenie, zaniepokojenie u wielu firm. Jednak kto, jeśli nie firmy, które rejestrują ponad siedemdziesiąt procent nowych samochodów w naszym kraju, ma to zrobić, to znaczy pchnąć tą elektryfikację naprzód. Kto jeśli nie firmy, które używają często nowe samochody w wynajmie długoterminowym, w leasingu, które później trafiają na rynek samochodów używanych, kupowanych przez przysłowiowego, przysłowiowego Kowalskiego, ma nie zacząć tego, tego trendu. Myślę, że to jest ten moment, w którym bardzo dobrze, że tak się dzieje. Kto w końcu, jeśli nie każdy z nas, również pracowników firm, nie powinien dostrzec, że to właśnie my jesteśmy zmianą, nie ci oni odlegli, ale właśnie my, każdy, każdy człowiek.
To prawda, firmy rejestrują większość samochodów nowych w Polsce, jednakże mówiąc o firmie, która ma przechodzić na ekologiczną flotę, no to mówimy przede wszystkim o dużych podmiotach i dużych flotach. Dla nich jest to naturalny kierunek, no i jakby łatwość tego przejścia, ponieważ jest to wpisane w ich politykę, robią to. Ale E S G też dotknie małych podmiotów i mikrofirm i czy tam nie będzie problemu z przejściem na tą elektromobilność?
Jeśli chodzi o duże firmy, duże floty, powiedziałeś, że naturalna jest łatwość w tej, w ten, w tej zmianie. Otóż nie jest to bynajmniej łatwe zadanie, lecz jest to zadanie spędzające sen z powiek wielu kierownikom floty, ale wracając do sedna pytania, jeśli chodzi o mniejsze podmioty, one również będą przechodziły na samochody elektryczne, ich również dotknie E S G, może nie w pierwszym roku obowiązywania tego raportowania, jednak w kolejnych latach. I oni również jako poddostawcy tych większych podmiotów, odpytywani o ślad węglowy również w kontekście wykorzystania swojej floty, będą mieli taką silną motywację, żeby swoją flotę zazieleniać.
Wspomniałeś wcześniej o AFIR-ze, mm, rozporządzeniu, które zmieni naszą rzeczywistość, jednakże tutaj mówimy o stacjach publicznych, e, ogólnodostępnych, w szczególności przy drogach, e, z, e, drogach T E N T, czyli tych szy-, autostradach, drogach szybkiego ruchu. To jest jakby bardzo dobry kierunek, niemniej z punktu widzenia codziennego przemieszczania się niewystarczający. Ktoś pojawia się pytanie do ciebie, czy Infrastruktura powinna się rozwijać zarówno publiczna, jak i niepubliczna w równym tempie, czy powinno to być jakby rozwój dwóch prędkości?
Oczywiście powinna odbywać się równolegle w obu tych obszarach. Z jednej strony, jeżeli chodzi o przemieszczanie się dalekobieżne, powiedzmy międzymiastowe, szybka infrastruktura publiczna wzdłuż dróg szybkiego ruchu jest niezbędna i bardzo dobrze, że, że się rozwija, bardzo dobrze, że są takie rozporządzenia, które ten wzrost, jeszcze ten rozwój motywują, przyspieszają. Natomiast jeżeli chodzi o takie bieżące funkcjonowanie każdego z nas kierowców, potrzebna jest bardzo infrastruktura lokalna. Nie zawsze niekoniecznie szybka i ta droższa w związku z tym, ale taka, która jest ulokowana blisko przede wszystkim miejsca zamieszkania, mi-, miejsca pracy, jak również miejsca, w których załatwiamy szereg czynności codziennych, zakupów, korzystamy z kultury, załatwiamy sprawy urzędowe i tak dalej. W tych obszarach również bardzo potrzebujemy publicznych stacji ładowania, szczególnie w miastach.
Jesteś osobą, która na co dzień użytkuje samochód elektryczny i byłeś pewnie jednym z pierwszych, który na terenie kraju to robił. I to jest pytanie, myślę, że bardzo dobrze skierowane do ciebie jako użytkownika. Jak ważne dla ciebie jest to, żeby w miejscu pracy była ładowarka i że w ciągu tych ośmiu godzin, kiedy pracujesz, ten samochód po prostu się ładuje?
Jest bar-, jest to bardzo ważna kwestia. Po pierwsze dlatego, że jeśli chodzi o y, przejście na elektromobilność, to nie jest to tylko zmiana samochodu spalinowego na inny rodzaj na, napędu elektrycznego w tym przypadku, tylko to wymaga pewnej zmiany mentalności od, od użytkownika, od kierowcy. A ta zmiana polega na tym, że nie myślę o y, uzupełnianiu energii w, w akumulatorze trakcyjnym w podobny sposób jak y, tankowania paliwa płynnego, to znaczy kiedy zapala mi się rezerwa, wtedy jadę i tankuję, tylko ten proces ładowania powinien się odbywać niejako w tle. Jako kierowca, jako użytkownik w ogóle nie powinienem myśleć o tym, gdzie ja naładuję samochód elektryczny, szczególnie właśnie w takich codziennych czynnościach jak praca, chociażby praca biurowa. Wtedy, kiedy samochód nie pracuje, nie jeździ, powinien mieć możliwość podładowania. Dlatego właśnie te przysłowiowe osiem godzin w pracy to jest idealny czas na to, żeby uzupełnić tą, tą energię w akumulatorze.
A wasi klienci, którzy się do was zgłaszają z chęcią przejścia na elektromobilność, również otrzymują wsparcie w stworzeniu na przykład infrastruktury ładowania?
Tak, jak najbardziej. Volkswagen Financial Services ma ambicje bycia pierwszym wyborem w kontekście wdrożenia elektromobilności do flot firmowych, co wymaga od nas dostarczać nie tylko samochód i szereg takich klasycznych usług C F M-owych, serwisowych, ale również zapewnić szerzej ekosystem, którego podstawowym elementem jest ładowarka w miejscu pracy, ale również, jeżeli tylko to możliwe, wallbox w miejscu zamieszkania kierowcy.
Teraz jest bardzo ważny okres z punktu widzenia miast w Polsce. Jest decydowana strefa czystego transportu w drugim mieście w Polsce. Czy według ciebie to jest dobry kierunek, biorąc pod uwagę Choćby zanieczyszczenie powietrza, które w Polsce mamy w tym zimowym okresie.
Oczywiście nie odkryję tutaj Ameryki, twierdząc, że tak, jest to krok nie tylko dobry, ale jest krok to niezbędny. Jak popatrzymy na trzysta dwadzieścia, na tak naprawdę ponad trzysta dwadzieścia miast w Europie, które zdecydowały się na tego typu posunięcie, widzimy, że bardzo szybko y, efekty pozytywne takiej wprowadzenia takich stref y, można odnotować. Poprawia się jakość powietrza. Nie jest tajemnicą, że ponad sześćdziesiąt procent zanieczyszczenia powietrza w dużych miastach, również polskich, takich jak Warszawa, Kraków i tak dalej, y, pochodzi właśnie z transportu. A mówimy tu o zanieczyszczeniach nie tylko y, cząstkami stałymi, ale przede wszystkim tlenkami azotu, które są wysoce rakotwórcze. Bez tego typu kroków dalej będziemy narażeni na ekspozycję. My, nasze dzieci, każdy, kto na co dzień funkcjonuje, funkcjonuje w takim środowisku miejskim.
I tutaj przechodzimy do oferty Volkswagen Financial Services, ponieważ wymiana samochodu, może niekoniecznie w pierwszym kroku na elektryczny, choć byłoby to, byłoby wtedy idealnie. Um, Czy w tym momencie możemy mówić o atrakcyjnych ofertach, które macie dla swoich klientów na samochody zeroemisyjne lub niskoemisyjne? I czy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie ten przełomowy rok, kiedy te oferty na te samochody, w szczególności na zeroemisyjne, będą tańsze niż w przypadku y, pojazdów konwencjonalnych?
Ja myślę, że nawet już teraz mamy do czynienia z takim stanem, że w określonych rodzajach użytkowania samochodów we flotach samochody elektryczne już teraz wychodzą dużo korzystniej. Jeżeli, jeżeli spojrzymy na ich, na nie z perspektywy nie tyle ceny nabycia, chociaż tutaj na szczęście mamy program Mój Elektryk, który od dwóch, dwóch lat z sukcesem wspiera również to nabycie w formie leasingu i wynajmu także, co jest najbardziej popularne, ale gdy spojrzymy szerzej na całkowity koszt posiadania, na koszt serwisowania, który jest niższy niż w przypadku samochodów spalinowych, a przede wszystkim na koszt prądu jako tego, nazwijmy to paliwa, czyli uzupełniania energii, versus koszty tankowania benzyną czy dieslem, czy również nawet C N G, a na pewno L P G. Tutaj również możemy dostrzec, że te samochody wychodzą taniej w określonych modelach użytkowania. Nie jest to jeszcze rozwiązanie, które każdemu przynosi, przyniesie oszczędności kosztowe, ale jeżeli patrzymy świadomie na tego typu samochody szerzej, to już teraz takie korzyści finansowe również są do osiągnięcia. To się będzie pogłębiało na pewno w przyszłym roku. Dojdą do tego bardzo ważne koszty nieemitowania, czyli do, znowu nawiązuję do E S G, gdzie będzie to po prostu wymogiem. Najpierw, żeby tę, tą emisję swoją wykazywać, a w przyszłości prawdopodobnie również płacić, jeżeli będzie ona wyższa.
Rynek został trochę zaburzony mm, różnymi, bym powiedział, Pływaniem ceną, jeżeli chodzi o zakup pojazdu, i to wpłynęło bardzo na wartość rezydualną. Już teraz pojawiają się głosy, że w przypadku samochodów elektrycznych wartość rezydualna jest trudna do określenia. Czy wy jako, jako podmiot finansujący musicie brać to pod uwagę, ale jak duży wpływ ma to na T C O całego pojazdu? No i gdzie jest ten zdrowy balans i oczywiście ta cienka granica pomiędzy opłacalnością oferty a nieopłacalnością oferty?
Oczywiście utrata wartości pojazdu ma bardzo znaczny wpływ na koszt finansowania. Natomiast, no cóż, jeśli chodzi o to, faktycznie polska baza samochodów, polski park samochodów, jeszcze szczególnie u firm finansujących, firm leasingowych, firm C F M, do tej pory była stosunkowo niewielka, a szereg pytań o rozwój technologiczny, o przyrost zasięgu przede wszystkim w kolejnych nowych generacjach danego modelu, które niejako obniża funkcjonalność dotychczasowego, poprzedniego, wpływały na tą wartość rezydualną y, dosyć mocno. Natomiast firmy nie były w stanie jeszcze oszacować, jak mocny jest ten spadek wartości, jak to wpłynie w określonym czasie na, na, na wartość pojazdu, więc y, określając to jako ryzyko, zawierały to w swoich kalkulacjach wartości rezydualnych. Podobnie nawet można powiedzieć z kosztami serwisu. Również nie było to jeszcze jasne, że są one niższe niż w przypadku samochodu spalinowego. Natomiast wraz ze wzrostem tej floty ta niepewność znika i ja osobiście śmiem twierdzić, że samochody elektryczne będą bardzo pożądane, szczególnie w miastach, nawiązując do stref czystego transportu, również w naszym kraju. To widzimy na zachodzie, gdzie samochody elektryczne używane, w związku z tym ich ceny no, są istotne i będą brane pod uwagę w tych kalkulacjach.
Macie w swojej ofercie też samochody używane, tak zwane z drugiej ręki. W przypadku samochodów elektrycznych ten rynek samochodów używanych dopiero się tworzy i tutaj oczywiście jest jeszcze wiele pewnie znaków zapytania z waszej strony. Niemniej już w tym momencie jesteśmy w stanie pewnie zadać jedno z kluczowych pytań, czyli jak rozwiązujecie problem kondycji baterii, załóżmy po samocho- samochodzie, który kończy pierwsze życie w leasingu i wchodzi w drugie życie leasingu. Czy klient, który przyjdzie po elektryka, może mieć jakąś pewność na przykład co do jakości tej baterii, pamięci tej baterii?
Po pierwsze, staramy się edukować kierowców, naszych klientów na nowe samochody elektryczne, w jaki sposób z tego samochodu należy korzystać, żeby zagwarantować jak najmniejszą utratę pojemności. No więc pierwsza sprawa, należy korzystać z niej w sposób świadomy, nie przeładowywać szybkim ładowaniem, jeśli to nie jest konieczne. To wpływa bardzo na tą kondycję, jest ona wtedy dużo lepsza. To jedna rzecz, a druga rzecz to oczywiście każdy samochód pokontraktowy, który jest skierowany czy to do odsprzedaży, czy do ponownego finansowania, jest przez nas bardzo skrupulatnie sprawdzany, również pod kątem kondycji baterii. Jest, jesteśmy w stanie zagwarantować jej dobry stan, w sposób jasny komunikując przy odsprzedaży, no właśnie, w jakim stanie jest bateria.
Czyli rozumiem, że idąc do salonu, oglądając elektryczny samochód, na kartce informacyjnej będziemy mieli tak zwane state of health, health baterii wyszczególnione.
Wy, dajemy szczegółowy, jeżeli klient tylko o to poprosi, ale oczywiście zachęcamy do tego, dajemy szczegółową informację, w jakim stanie jest samochód i bateria również jest elementem tego stanu.
No myślę, że to jest akurat jeden z lepszych posunięć pod tym względem. Ale przechodząc już dalej, chciałem zapytać o kwestię tego, jak widzisz przyszłość e, se-, ogólnie sektora elektromobilności i w szczególności was jako mm, jednego z podmiotów finansującego. W tym momencie elektromobilność idzie na dobrą sprawę w jednej linii ze wszystkimi. Każdy chce rozwinąć ten sektor, każdy chce ugruntować swoją pozycję. Niemniej przyjdzie moment, kiedy pojawi się jeszcze s-, kwestia rywalizacji pomiędzy wami, żeby zdobyć jak najlepszą ofertę, żeby być no, top of the top, jeżeli chodzi o rynek. Jak to przewidujesz? Kiedy to nastąpi, że już ta, ta walka nastąpi? No i gdzie w tym wszystkim będziecie wy?
Jeśli chodzi o walkę konkurencyjną, to już w tym momencie jest ona bardzo zajadła w naszym kraju i śmiem twierdzić, że to dobrze z punktu widzenia klienta. Już dzisiaj firmy, które oferują finansowanie, serwisowanie samochodów elektrycznych, starają się, aby ta oferta była jak najlepsza. To, co Volkswagen Financial Services robi, żeby się wyróżnić, wyróżnić pozytywnie, to szereg usług budujących ekosystem. Z jednej strony to ładowarka, o której powiedzieliśmy, a z drugiej strony cały y, pakiet usług doradczych dla kierowników flot, y, jeszcze zanim zapadnie decyzja o wdrożeniu samochodów elektrycznych. Bądź gdy tylko przyjdzie dyrektywa z zachodniej centrali, że należy swoją flotę elektryfikować, co na początku budzi bardzo duże niepokój kierowników flot, jak to zrobić, to właśnie w tym momencie wkracza Volkswagen Financial Services i nasze usługi doradcze oparte na naszym doświadczeniu wieloletnim, jak to zrobić mądrze, z głową, żeby nie wylać dziecka z kąpielą. To jest to, czym y, takie firmy jak moja y, starają się zaistnieć na rynku. Oprócz tego, to co też również wspomniałem, szkolenia, uświadamianie użytkowników, y, ale y, dobór infrastruktury, finansowanie infrastruktury do ładowania i szereg jeszcze innych usług y, wspierających y, tą decyzję o przejściu na elektryfikację floty.
A powiedz mi, kogo jest trudniej przekonać? Kierownika floty czy kierowcę?
Nie wstawiałbym tutaj, nie wskazywałbym konkretnie, kto tutaj bryluje, jeśli chodzi o, o pewien opór. Generalnie jako ludzie boimy się tego, co nieznane, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, do funkcjonowania w dotychczasowych ramach. Jest nam po prostu w ten sposób wygodniej, bezpieczniej. Natomiast wraz ze wzrostem świadomości ekologicznej, ale generalnie świadomości technologicznej wokół samochodów elektrycznych, mamy głosy Obaw pierwszych zarówno od kierowników flotowych, którzy wiedzieli, w jaki sposób zarządzać flotą spalinową, od lat to czynili, jak i kierowców flotowych, kierowców samochodów firmowych, którzy również powtarzając pewne mity, które w dalszym ciągu pokutują w przestrzeni, w przestrzeni publicznej, mają pewne obawy. Kluczowa tutaj jest edukacja. Obie strony zasługują na kompleksową, wysokojakościową edukację w tym obszarze i my staramy się taką edukację nieść.
A w momencie, kiedy edukujecie, większym wyzwanie jest do przekonania do pojazdu jako produktu, czy bardziej do tego, że infrastruktura jest wystarczająca?
Hmm. Nie jestem w stanie wskazać jednoznacznie to, co jest największym wyzwaniem w wdrożeniu samochodów elektrycznych, to nie jest sama technologia. Oczywiście infrastruktura jest bardzo ważna, wręcz kluczowa, jednak tak naprawdę największym wyzwaniem jest zmiana mentalności. Przekonanie ludzi, że to jest właśnie sposób, w jaki powinni zmienić swoje dotychczasowe przyzwyczajenia, jeśli chodzi o mobilność, no i przesiąść się na samochody elektryczne, nową technologię, podjąć to wyzwanie, złapać tego byka za rogi i dostrzec, jeżeli tylko dobrze zostało zaplanowane wdrożenie tej elektromobilności, dobrze dopasowane samochody elektryczne, ich modele do potrzeb flotowych, jeżeli to ma miejsce, no to mają szansę tacy użytkownicy, zarówno fleet managerowie zarządzający tą flotą, jak i kierowcy, no, odnosić pewne korzyści, których nie gwarantują samochody spalinowe.
Czy jeżeli dobrze rozumiem, przed podjęciem przez firmę decyzji odnośnie przejścia na elektromobilność, wy przychodzicie, robicie audyt, robicie przegląd tego, jak wygląda flota i następnie doradzacie, co ewentualnie wybrać.
Tak, przyglądamy się obecnej flocie i bardzo dobrze, staramy się bardzo dobrze zrozumieć jej potrzeby mobilności. Na tej podstawie jesteśmy w stanie zaproponować optymalne rozwiązanie, zarówno jeśli chodzi o samochody, modele samochodów elektrycznych, być może czasem samochody typu plug-in sprawdzają się. Są też również przypadki, gdzie nadal jeszcze klasyczne samochody spalinowe będą lepszym rozwiązaniem. Jednak śmiem twierdzić, że w przypadku firm to nie jest, nie musi być dominujący rodzaj napędu. W kolejnych krokach dobieramy infrastrukturę wraz z zaufanymi partnerami, z którymi współpracujemy i to ten dobór nie polega tylko na zaproponowaniu modelu i tyle, jeśli chodzi o stację ładowania czy jego typu, ale są oni również w stanie zapewnić kompleksowe rozwiązania szersze, jeśli chodzi o ekosystem elektromobilności. Myślę tutaj zarówno o kartach do ładowania na stacjach publicznych, ale również na możliwości budowy fotowoltaiki firmowej, pomp ciepła, magazynów energii, tudzież dostarczania zielonej energii do firmy. To wszystko ma pomóc właśnie w, w taki, stworzeniu takiego ekosystemu, czyli rozwiązania znacznie szerszego niż tylko samochód firmowy i ładowarka, która go napędza, żeby właśnie dostarczyć kompleksowo korzyści firmie, jak również no, nam wszystkim, którzy liczymy na to, że przez to będziemy w stanie oddyska- oddychać czystszym powietrzem.
Z tego, co mówisz, już wiem, że na przyszły rok będziecie przede wszystkim szkolić, edukować, ale co jeszcze czeka nas w przyszłym roku ze strony Volkswagen Financial Services?
Od niedawna wystąpiliśmy z nowym rozwiązaniem unikatowym na polskim rynku, programem Electrify, który skupia właśnie te aspekty, które adresuje te pytania z tych, tych obszarów, o których wspomniałem. Samochody, badanie potrzeb flotowych, budowa infrastruktury, szeroko pojętej infrastruktury, nie tylko do ładowania, ale również kwestie związane z raportowaniem emisji pod kątem wymagań właśnie E S G wchodzą w skład tego pakietu. Mamy usługi wspierające, oczywiście pozyskanie dofinansowania z programu Mój Elektryk i szereg innych rozwiązań, które w sposób kompleksowy adresują te, te potrzeby zmian, transformacji modelu mobilności flotowej. Także to jest to, co będziemy starali się w nadchodzącym roku bardzo promować i, i przekonywać do tego. Już pierwsi klienci korzystają z tych rozwiązań zadowoleni.
Oby było ich jak najwięcej. Krzysztofie, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę, była bardzo pouczająca, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek podcastu Elektromobilni Café.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.